Podczas naszego kolejnego spotkania chciałbym Was zaprosić znowu na duchową podróż do szesnastowiecznej Europy. Tym razem jednak opuszczamy Francję i udajemy się na północ Włoch, do Mediolanu, stolicy Lombardii. Jak wiecie, Lombardia jest regionem najbardziej dotkniętym przez pandemię, która niszczy i destabilizuje życie całego świata. Mediolan w szesnastym wieku wielokrotnie musiał stawiać czoła epidemiom. Wtedy jego duchowym przywódcą, pasterzem był święty Karol Boromeusz. Postać niezwykła, która odegrała istotną rolę po Soborze Trydenckim. To właśnie dzięki niemu te wszystkie wskazówki, które ojcowie soborowi razem wypracowali w trakcie soboru, były wprowadzane w życie. Zresztą święty Karol Boromeusz naznaczył także nasze życie religijne, codzienne, dlatego że to właśnie on tradycyjnie jest uznawany za twórcę konfesjonału, który dla nas jest tak oczywistym elementem wystroju Kościoła. Otóż, jakie były początki epidemii, która dotknęła Mediolan w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku? Otóż, jak łatwo się domyśleć, siedemdziesiąty piąty rok to był rok jubileuszowy. Jak dobrze wiemy bowiem, papieże co dwadzieścia pięć lat ogłaszają specjalny rok łaski. I właśnie w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku Grzegorz trzynasty ogłosił rok jubileuszowy. Wówczas odbywano pielgrzymki nie tylko do Rzymu, ale do innych ważnych sanktuarium. A przypominam, że Mediolan ma takie ważne sanktuarium. Jest nim dzisiaj niestety opustoszała katedra, gdzie znajdują się relikwie Gwoździa Pańskiego, Santo Chiodo, ukazywane zawsze czternastego września w pięknej celebracji, której przewodniczy arcybiskup Mediolanu. I właśnie tam, w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku, do tego miejsca, gdzie przechowywana jest ta ważna relikwia męki pańskiej, przybyły tłumy pielgrzymów. Niestety, pośród pielgrzymów były osoby zakażone i epidemia rozpoczęła się właśnie od obchodów jubileuszowych. Władze Mediolanu, które wtedy były władzami hiszpańskimi, bo pamiętajmy, że po wojnach włoskich Mediolan znalazł się w rękach hiszpańskich, zakazały arcybiskupowi organizacji wszelkich religijnych ceremonii. Karol Boromeusz na to się zgodził, ale z drugiej strony widział pewną niekonsekwencję w polityce władz. Otóż w tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku, kiedy epidemia już dotykało, dotknęła bardzo dużą część mieszkańców Mediolanu, do tegoż miasta przybył Juan de Austria, nieślubny syn cesarza Karola piątego, który był wielkim zwycięzcą z bitwy pod Lepanto z tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. To właśnie on poprowadził wojska chrześcijańskie do zwycięskiego starcia z Imperium Osmańskim.
Władze hiszpańskie, władze Mediolanu nie miały nic przeciwko wielkiej feście urządzonej na cześć Juana de Austria. To spowodowało konflikt między arcybiskupem Mediolanu a gubernatorem hiszpańskim. Karol Boromeusz pewnie słusznie pytał, przeszkadzały wam ceremonie jubileuszowe, a nie przeszkadza wam to, że organizuje się wielkie przyjęcie na cześć polityka hiszpańskiego? Innym przejawem niekonsekwencji było to, że władze hiszpańskie w momencie, kiedy epidemia zaczęła dotykać większą część mieszkańców Mediolanu, opuściła po prostu miasto. Karol Boromeusz zatem musiał nie tylko sprawować opiekę duszpasterską, opiekę duchową, ale musiał przejąć odpowiedzialność za organizację pomocy sanitarnej dotkniętym przez epidemię mieszkańcom. Otwierał nowe szpitale, wysyłał osoby do domów tam, gdzie zakażeni umierali w samotności, aby przynajmniej mogli ostatnie chwile swojego życia przeżyć w godnych warunkach i zaopiekowani przez innych. Oczywiście najważniejszym wyrazem troski Karola była opieka duchowa. Wysyłał on księży, sam chodził do zarażonych, aby im udzielać ostatnich sakramentów. Zresztą myślę, że Karola Boromeusza można uznać za pierwszego organizatora tych mszy, które my dzisiaj nazywamy mszami online. Mianowicie to on wtedy zorganizował dwadzieścia różnych punktów w mieście, które wyznaczały takie kolumny, piękne kolumny, na których szczycie był krzyż. I właśnie w tych dwudziestu miejscach były odprawiane msze święte. Ludzie nie mogli oczywiście wychodzić z domów, śledzili je z okien. A ci, którzy byli bardziej oddaleni, widzieli chociaż te krzyże, które były na szczycie kolumn, aby ta, ten widok znaku zbawienia był dla nich pociechą i wsparciem. Zaraza utrzymywała się długo. Pomimo modlitw, procesji, jednak Pan Bóg nie przychodził tak szybko z ratunkiem dla Mediolanu. W pewnym momencie zdesperowany wręcz święty Karol zaczął błagać władze miejskie, aby prosić wspólnie o pomoc świętego Sebastiana, który uważany był za patrona właśnie w czasie zaraz i epidemii. Niechętny na początku, ale także przyparty do muru, gubernator miasta podjął decyzję, aby wznieść Tempio di San Sebastiano, świątynię świętego Sebastiana, która do dzisiaj stanowi element topografii sakralnej Mediolanu. I co ciekawe, do dzisiaj, dwudziestego stycznia, czyli w dzień wspomnienia świętego Sebastiana, odprawiana jest tam msza dziękczynna, dlatego że w końcu w tysiąc pięćset siedemdziesiątym siódmym roku, po długim czasie, prawie dwuletnim, epidemia ustąpiła. Święty Karol Boromeusz jest dla nas szczególnym patronem. Po pierwsze dlatego, że zobaczmy, dzisiaj jest także wiele napięć między tym, czego naucza Kościół, i między władzami, które pewnie w dobrej wierze ograniczają spotkania religijne, ceremonie. Karol Boromeusz rozumiał to napięcie. To napięcie pewnie będzie również towarzyszyło nam w kolejnych tygodniach tej epidemii, którą przeżywamy my.
Ale święty Karol Boromeusz był w tym trudnym czasie, także pod względem relacji między państwem a Kościołem, był człowiekiem pełnym roztropności. Módlmy się o tę roztropność i dla naszych pasterzy Kościoła, i dla naszych władz, aby umieli w tej trudnej dla nas sytuacji, tak jak Karol Boromeusz, szukać przede wszystkim dobra drugiego człowieka. I nie bójmy się też prosić świętego Sebastiana. Jak pomógł Mediolańczykom, myślę, że i dla nas będzie wsparciem w tym trudnym czasie.